Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z naszej kochanej serii z CK3. W poprzednim odcineczku, moi drodzy towarzysze, jak dobrze pamiętacie, udało nam się tutaj podbić troszkę ziem pruskich, no i tak w skrócie robiliśmy dużo najazdów na sąsiadujące ziemie. Z tego co zauważyłem również teraz, towarzysze, to nawet możemy sobie przy okazji zrobić nasz lifestyle, czyli możemy sobie, towarzysze, wybadać technologię, możemy sobie wybadać coś do strategii, jakąś technologię, więc towarzysze, przy okazji, jak już zaczynamy odcinek, to zróbmy to. Zauważymy, takie coś jest. I ostatnim traitem, jaki będziemy mogli uzyskać, to będzie strateg. No i to będzie fajny perk, bo on na pewno daje dużo rzeczy. Nie wiem, jak to wyglądało jak to wygląda na razie w CK3, no ale w CK2 na pewno to był bardzo fajny traitcik, który dawał dużo do statystyk wojskowych. No a to się, moi drodzy towarzysze, zobaczy. I towarzysze, w poprzednim odcineczku mieliśmy dywagację, czy atakować sobie Dolny Śląsk, bo Dolny Śląsk, jak rozmawialiśmy sobie, bardzo by nam się przydał do utworzenia państwa polskiego. O chwilę, towarzysze, bo coś nam się tu pojawiło, dużo rzeczy. Jakiś mur wschodni. Okej, co nam tu, o co tu chodzi? Coś tu. Jakiś mur możemy zbudować. No nie będę tego na razie czytał, bo to zbyt długo mi zajmie. No w sumie możemy zbudować ten mur, on nam nic nie będzie szkodził. Wypuścimy też jakiegoś więźnia tutaj, bo z tego co widzę, to też troszkę za niego dadzą. Oni w ogóle z kim mają wojnę? Oni mają wojnę z dwoma państwami, to znaczy to jest niby idealna w sumie pozycja, żeby towarzysze ich zaatakować, gdyż... Oj, coś tam mamy nowego. Outliving Child. Oj, oj. Mikołaj umarł. Chwila, czyli on umarł, ten, o którym ja myślę. Jezu, dziękuję ci. <laughs> On umarł, Mikołaj nie żyje. Jak dobrze. Myślałem, że nie wytrzymam, ale mam nadzieję, że on nie będzie następcą, prawda? Będzie następcą. Niedobrze. Niedobrze, towarzysze, więc tak. Kogo tu mamy? To jest syn. Jeden, to jest córka i to jest Zbyszko. I on ma tę ziemię. Tak, on ma dokładnie tę ziemię, więc co, no kochany synku, przepraszam cię, no ale musimy tutaj cię zamordować. Intrygi, tak. Invite. Kogo możemy zaprosić? Ciebie możemy, Magdalena, zaprosić. A, zapłacić. I dobra, mamy pieniądze. Stać nas. <clears throat> Oj, chwila.
Możemy stracić 25, ale dostaniemy tutaj za to traita z alkoholikiem, więc ale za to inaczej możemy dostać sobie... Okej, mamy tutaj dużo stresu, więc wiecie co, ja może wolę tego trejcika dostać. Choć nie wygląda on dobrze. No, a co to jest tu dalej? A promocja komandora, oczywiście. Ile nam to zajmie, żeby zamordować go? <clears throat> Tak z 8 miesięcy. Nie ma tego złego. Co my tutaj mamy? Okej, tutaj perka możemy dostać. No widać, że nasz władca już jest stary. Ma 65 lat. Więc mi się akurat nie dziwię, że mu się nie chce. Mi by się nie chciało, jakbym był takim władcą już starym. Dużo evencików, możemy dostać 10 stresu, aha. Nie. Nie, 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 poczekamy. Okej, dostaliśmy jednego perka kolejnego i możemy odblokować sobie towarzysze stratega. Zobaczmy, co nam daje perk ze strategiem. O, przy okazji morderstwo mamy. Co możemy tu wybrać, towarzysze? Będziemy zapłacić, dostać stres. I poczekać, aż coś się stanie. Oj, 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 oj. Może się... Aj, dostaliśmy dużo stresu. No on umrze niedługo, towarzysze. Ja już czuję, że on jest taki wymęczony, że on może niedługo... Nie, może niedługo umrzeć niestety. 95%, że Zbyszko umrze. I udało się. Dostaliśmy perka morderca. Jestem to jeszcze ciekaw, co on w ogóle daje ten perk. Zobaczmy. Tu jest morder, czyli generalna opinia i Kingslayer. Describe to you. Tu, tu i prison. To tak, dobra. No niestety, towarzysze, to było konieczne, ale właśnie, został jeszcze synek naszego syna, naszego, no syn naszego syna, no niestety, ale to chyba tak najlepiej będzie brzmiało. I musimy poczekać jeszcze 11 miesięcy, żeby tylko on umarł i później Żegota. Mam nadzieję, że nasz król przeżyje do momentu, kiedy... Chwila, co to jest? O, chyba ktoś nam wypowiedział wojnę. Kto nam wypowiedział Co to jest? Halo, halo? Skąd to się tu wzięło? 2000 wojn. Co jest? Gdy my tu ogarnialiśmy sprawy wewnętrzne, to coś nas zaatakowało.
Co to będzie? Chyba trzeba będzie tak zrobić. 50 religijności, dobra. To możemy jakoś garnąć. No towarzysze, czuję, że może to źle pójść, no ale zobaczymy. Może się uda. Właśnie mamy stratega. Co on nam daje? Bo tu nie spojrzałem się do końca. Gdzie to jest? Strateg, właśnie. Dostajemy 3 do waleczności. Crosswater, ok. Usuwa nam tą karę. Dobra, towarzysze. Myślę, że możemy to zaakceptować. Więc towarzysze, na pewno nie poddamy się tak łatwo. Zrekrutujemy wojska i zobaczymy. I zobaczymy. Na pewno wejdziemy sobie na trójeczkę. Chociaż no kurczę, towarzysze, taka wielka domena. Musimy na pewno bronić się na naszych ziemiach. To jest pewne. I czekać, aż oni będą próbowali nas zaatakować przez rzekę. Przez rzekę będzie zawsze fajnie, bo będą mieli dużo minusów. No. No właśnie tak, no co mogę powiedzieć więcej. Przy okazji zniszczymy tych najeźdźców. I... No, może weźmiemy na czwóreczkę faktycznie, bo to będzie ciut szybciej. A, już mamy 2000 armię. Dobra. Na razie towarzysze, ucieknijmy sobie. Musimy ich tutaj tak powoli, towarzysze, pojedynczo wybijać. Musimy również, towarzysze, wyczekać, aż oni będą pojedynczo tutaj się oddzielać od siebie. Okej, tutaj uda nam się zawalczyć. No, tak jak sądziłem, chociaż może. Oj, towarzysze, o, towarzysze, oj, towarzysze, powiem wam. Tego się nie spodziewałem, a się udało. Udało nam się wygrać 2000 kontra 1500, więc to była dobra walka. Była bardzo dobra walka. Wypadałoby się zregenerować jakoś, no ale to będzie niemożliwe chyba. Co oni tutaj robią? To oni mi tutaj... Nie, to pokazuje mi, jakie armie są w ogóle tutaj rozdysponowane. Dobrze, że na gnieździe zbudowaliśmy chociaż, towarzysze, mur. To chociaż oni będą się ciężej przybijać przez ten mur, który tutaj się znajduje. Okej, teraz się wrócimy tutaj i... Oni, nie, oni są w Poznaniu, to i tak nic. Możemy ich tutaj fajnie wybijać.
A ja nie, towarzysze. To się tak mocno nie udało. Mamy naszego syna, debila, który nie ma nic. Kujawy się od nas odłączyły. Tak? Bo nie, mi się ta mapa ciągle zbaguje. No i towarzysze, nie wygląda to dobrze, powiem wam. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o sukcesję? Dlaczego ona może zostać... Chwila, co? Ona może zostać... Nie no. Muszę ją tutaj uwięzić. Proszę mi ją zabić. Może ja już nie będę tu nic mówił, ja po prostu zabijcie ją. To będzie naszym następcą. O, jest Żegota, towarzysze, z Kujaw. Jest Żegota. Czy on też walczy przy okazji w tej wojnie? Musimy zobaczyć, czy on też walczy... Nie, on nie walczy troszkę w tej wojnie, więc... Czy ja mogę tutaj wejść jako komander? Jakbym ja mógł tu wejść jako komander, to mógłbym rozwiązać wszystkie moje problemy. Władysław z Mołdawii, Lech, Budziwój. Ajajaj, towarzysze. Zastanawiam się, może bym to towarzysze poddał. Poddamy się, ale może to jakoś wyratujemy. Może dużo okienek straszliwie. Aha. Aha, dobra. Dobra. No to fajnie, towarzysze. To wygląda. To są nasze ziemie, tak? Wszystkie. No i fajnie. Czuję, towarzysze, że ta chyba seria niedługo ulegnie ku końcowi. Jak tak sobie patrzę czasem. Nie wiem, towarzysze, nie wiem. Mogę się jakoś się... Mogę na przykład zostać ich wasalem? Muszę mi te okienka powyłączyć. Co to za okienka jakieś? Przecież ja nawet tego nie chciałem odpalać. Wyłącz to. O, tu wyłączymy, wyłączymy, wyłączymy. Jak to wygląda w ogóle, jak chodzi o wasali tutaj? W środku, o. To tak wygląda, dobra. Czy ja mogę spytać, żeby zostać ich wasalem na przykład? Tutaj i... Offer want. Nie, ja nie chcę, to ja chciałbym zostać ich wasalem, ale ja nie wiem, czy to jest możliwe. Tu jest chyba król. A, bo tu jest East Francja i dopiero tutaj można takie rzeczy, dobra. Ale nie, z tego co tutaj też się nie da. Primary. A, to jest chyba... Nie, bo ja nie wiem, to już jakoś tak dziwnie działa.
Pokażcie mi taką zwykłą mapkę. Zwykłą mapkę. Tak, i tutaj jest cesarstwo samo. Całe cesarstwo tutaj jest, dobra. Teraz. Nie wiecie, to właśnie ja myślę, że zakończymy sobie serię, bo to nie ma sensu, jak widzę. Ja nie ugram tego, ja bym zaczął to wszystko na nowo. Już trochę ogarnęliśmy, jak to wszystko działa, jak działa wojsko i w ogóle, więc myślę, że spotkamy się w nowej serii. Może z Polski, a może nie, zobaczymy. Jak na razie to jeszcze dziękuję oczywiście wam bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam oczywiście was do subskrybowania, komentowania, lajkowania. No i zapraszam do nowej chyba serii. Na razie, cześć!